I dzisiaj jest ten fragment, który mówi o tych dwóch niewidomych. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego, czy nie wpadną w dół obydwaj. I zobaczcie, że oczy służą do tego, żeby widzieć. Oczywiście tutaj zawsze trzeba takie słowa nie brać dosłownie, ale w sensie duchowym. My mamy coś duchowego widzieć, możemy być po prostu w duchowych ciemnościach albo w duchowym świetle. I dzisiaj Wam zaproponuję, tak wyjątkowo trochę, taki sposób interpretowania Pisma Świętego, czy rozumienia tego, co Bóg chce nam powiedzieć przez Pismo Święte, bo my nie jesteśmy powołani do tego, żeby być specjalistami Pisma Świętego. Tylko żeby usłyszeć to, co Bóg chce przez to Słowo Boże nas powiedzieć, taką metodę, <clears throat> że jeden fragment Pisma Świętego, żeby go lepiej zrozumieć, oświetla się innym fragmentem. To można nazwać taką polaryzacją różnych fragmentów Pisma Świętego, się nakładają na siebie, wtedy rozjaśniamy sobie temat. Najlepiej wybrać jakiś temat. Na przykład, jeżeli mówimy o niewidomym i o świetle, no to zadamy sobie pytanie, ale co albo raczej kogo my mamy widzieć, co mamy widzieć, co to jest ta światłość? No, można powiedzieć, zgodnie z tym, co napisał święty Jan Apostoł w pierwszym liście, pierwszym rozdziale. Teraz może najpierw przeczytam. Nowina, którą usłyszeliśmy od Boga, którą wam głosimy, jest taka. Bóg jest światłością. Czyli mamy duchowo być w światłości Boga, która ma nas duchowo oświetlać. I zobaczcie, dalej jest i nie ma w nim żadnej ciemności, a tu mówimy o niewidomych. Jeżeli mówimy, że mamy z Bogiem współuczestnictwo, a chodzimy w ciemności, to kłamiemy i nie postępujemy zgodnie z prawdą. Jeśli chodzimy w światłości, tak jak Bóg trwa w światłości, wtedy mamy współuczestnictwo i tak dalej z innymi ludźmi, a krew Jezusa, Jego Syna, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. I tu już mamy pierwsze wyjaśnienie, co powoduje tą ciemność, nie? Że jest grzech. Dlatego zobaczcie, Jezus dalej mówi w tych słowach Ewangelii, czemu to widzisz drzazgę, a belki we własnym nie dostrzegasz. Bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, ale sam belki w twoim oku nie widzisz. Czyli coś jest, co przeszkadza widzieć w tym oku. No tutaj już jest o tym grzechu, nie? Święty Jan pisze, że to powoduje ciemności. I narzucimy jeszcze ostatni, proponuję wam jeszcze jeden fragment z Efezjan, z 5 rozdziału. Niegdyś bowiem byliście ciemnością, pisze święty Paweł. Tak byliście tymi ślepcami.
Lecz teraz jesteście światłością w Panu. Postępujcie jak dzieci światłości. Owocem światłości jest prawość, sprawiedliwość, prawda. Badajcie to, co jest miłe Panu. O, wtedy jesteśmy w światłości, jak tak żyjemy. I nie miejcie udziału w bezowocnych czynach ciemności. I tutaj jest bardzo ostre słowo. A raczej piętnując, nawracajcie. O tym bowiem, co u nich, tam chodzi o pewnych chrześcijan, którzy urządzali pewne, no powiedzmy to wprost, orgie. Wstyd nawet mówić, co się tam u nich dzieje. Natomiast to mnie nie interesuje, tylko zakończenie tego fragmentu. Wszelkie te rzeczy piętnowane stają się jawne dzięki światłu, bo wszystko, co jest jawne, jest światłem. I tutaj mnie to naprowadziło na taką małą interpretację, i tu skończę interpretację, że to nie chodzi o, znaczy to jest oczywiście usuń belkę z twego oka, a wtedy zobaczysz drzazgę w oku swojego brata. Ja myślę, że jak ja już widzę w sobie tę przeszkodę, tę moją belkę, to ona się staje jawna, jak mówi tutaj ten list do Efezjan. Ja już widzę, co mi przeszkadza, jeśli ja już widzę, co mi przeszkadza żyć w pełnym świetle Bożym, to już jest oświecone światłem. Rozumiemy się? Bo może być tak, że ta belka, no ona jest ciężka, duża i zanim ją się tam usunie, to trzeba czasu. Ale ja już to widzę. Nie ma większej ślepoty natomiast, jeśli ja udaję, że u mnie wszystko dobrze, nie? Że ja tutaj żyję w pełni Bogu, w Bogu, w świetle i nie widzę, co tam w tej moich oczach jest tą belką. To jest to najgorzej, bo wtedy to już jest, tak jak Jezus mówi, na końcu używa tego epitetu obłudniku. No wtedy się staje obłudnikiem i zachęca, żeby wyrzucić tę belkę ze swego oka. Zobacz tę belkę. Ja bym powiedział, najpierw zobacz belkę, że masz. I to wszystko jest, ta mowa jest wycięta z tej większej mowy Jezusa w kontekście właśnie tej miłości nieprzyjaciół, miłości tych, którzy nam są nieżyczliwi, żebyśmy nie osądzali innych, tylko właśnie skoncentrowali się na tym, który jest tą światłością, który chce, żebyśmy żyli w światłości, tak jak tu jest napisane w tych listach, w tym pierwszym liście świętego Jana. Nie? To jest o tym, że jak człowiek miłuje bliźniego, to jest w świetle. Najkrócej można u świętego Jana zdefiniować to chodzenie w światłości.